Kupować czy czekać na obniżki? Co będzie najlepsze dla Ciebie przy podejmowaniu decyzji o zakupie nieruchomości? Czy dasz się nabić w balona? W dzisiejszym filmie zrobimy prognozę cen rynku nieruchomości na drugą połowę dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Działamy! Stało się! Po miesiącach wyczekiwania w maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku Rada Polityki Pieniężnej wcisnęła przycisk i po raz pierwszy od niemal dwóch lat obniżyła stopy procentowe. A już w czerwcu wielu kredytobiorców zobaczyło realny spadek rat. Zielone światło dla kupujących zapaliło się na dobre. I stała się jasność. A co to oznacza dla Ciebie? Czy to sygnał, żeby biec do banku i kupować, zanim ceny znów eksplodują? A może to tylko początek i prawdziwe okazje dopiero przed nami? Dziś, z nowymi danymi w ręku, stawiamy czoła temu dylematowi, bo decyzje podjęte w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku zdefiniują Twoją finansową przyszłość na lata. Zacznijmy od konkretów, które już czuć w portfelach. W maju stopa referencyjna spadła z pięć przecinek siedemdziesiąt pięć procent do pięć przecinek dwadzieścia pięć procent. I choć w czerwcu Rada nie poszła za ciosem, utrzymując stopy, to machinę obniżek i tak już uruchomiono. Co to dla Ciebie oznacza? Już teraz, w czerwcu, rata kredytu na pięćset tysięcy złotych może być niższa nawet o dwieście siedemdziesiąt cztery złote. To opóźniony, ale bardzo przyjemny efekt majowej decyzji. Banki zareagowały, zdolność kredytowa poszła w górę o pięć do dziesięciu procent. I tu jest haczyk. Ta obniżka nie wywołała boom. Deweloperzy mówią o większym ruchu w biurach sprzedaży, ale to wciąż bardziej ostrożny optymizm niż euforia. Widzisz, rynek dostał pozytywny impuls, ale jednocześnie wszyscy jakby wstrzymali oddech, czekając na to, co będzie dalej. No dobra, skoro nie ma euforii, to co tak naprawdę się liczy? Po pierwsze, twoja psychika. Wielu ludzi przestało już czekać na mityczne programy dopłat i po prostu wraca do gry. Po drugie, koszty. Pomimo niższych stóp, budowa wciąż jest droga, co trzyma ceny w ryzach. I najważniejsze, oczekiwania. Analitycy mówią wprost, to prawdopodobnie nie koniec obniżek. Prognozuje się jeszcze jedno cięcie w drugiej połowie roku i nawet trzy kolejne w dwa tysiące dwudziestym szóstym. A to sprawia, że w głowie pojawia się pytanie, skoro za kilka miesięcy kredyt może być jeszcze tańszy, to po co się śpieszyć? Co o tym myślisz? Czy to wizja dalszych obniżek skutecznie cię powstrzymuje? I tu mamy prawdziwy pojedynek prognoz. Z jednej strony tańszy kredyt i powoli odbudowujący się popyt mogą sprawić, że pod koniec roku zobaczymy lekki, kilkuprocentowy wzrost cen, zwłaszcza że deweloperzy nieco ograniczają ofertę. Z drugiej strony instytucje finansowe przewidują, że sam wskaźnik WIBOR będzie dalej spadał. To by oznaczało jeszcze niższe raty w przyszłości, co mogłoby zachęcić do czekania. Mamy więc klasyczny klincz. Rosnące ceny kontra potencjalnie jeszcze tańszy kredyt. Komu zaufasz w tej rozgrywce? To jest moment, w którym musisz wybrać strategię. Co ryzykujesz i co zyskujesz?
Opcja pierwsza. Kupujesz teraz. Zaleta? Łapiesz okazję, zanim rynek w pełni zareaguje na obniżki i ceny pójdą w górę. Korzystasz z niższej raty już dziś i masz spokój ducha. Ryzyko? Przepłacasz, bo za pół roku kredyt może być znacznie tańszy, a ceny wcale nie muszą wzrosnąć tak gwałtownie. Opcja druga. Czekasz. Zaleta? Czekasz na kolejne obniżki stóp, jeszcze niższy WIBOR i potencjalnie jeszcze lepsze warunki kredytowe. Ryzyko? Najlepsze mieszkania znikną z rynku, a ewentualny wzrost cen zje całą korzyść z tańszego kredytu. To jest gra o wysoką stawkę, która wymaga od Ciebie zimnej krwi. Niezależnie od wybranej strategii, mam dla Ciebie kilka rad, które zwiększą Twoje szanse na wygraną. Po pierwsze, lokalizacja. Wciąż jest królową. Po drugie, negocjuj. Nie tylko ze sprzedającym, ale i z bankiem. To idealny moment, bo instytucje finansowe zaczynają konkurować o klienta. Po trzecie, miej plan B. Jeśli czekasz, to określ sobie granicę, do jakiego poziomu cen jesteś w stanie zaakceptować wzrost. I najważniejsze, działaj z wiedzą. Nie daj się ponieść emocjom ani nagłówkom gazet. Podsumowując, majowa obniżka stóp procentowych otworzyła nowy rozdział na rynku nieruchomości, ale nie napisała jeszcze zakończenia. Druga połowa to czas strategicznych decyzji, a nie impulsywnych ruchów. Kluczem jest zrozumienie, że sytuacja jest dynamiczna. Chcesz mieć pewność, że nie przegapisz kolejnego zwrotu akcji? Subskrybuj nasz kanał Inwestuj w marzenia i wciśnij dzwonek. Będziemy tu dla Ciebie, analizując każdy kolejny ruch Rady Polityki Pieniężnej i podpowiadając, jak najlepiej rozegrać tę partię. Pamiętaj, trzeba inwestować z głową. Nigdy nie daj się ponieść emocjom. Podejmuj najlepszą możliwą decyzję dla siebie i swoich marzeń w oparciu o dostępne informacje. Bądź czujny, jak Tommy Lee Jones ściganym.
Będę!
Bądź mądry i do zobaczenia w kolejnym filmie.